Państwa, przepraszam najmocniej, obiecałem, że już nie będę nagrywać vlogów tak, wiecie, z ręki i z dupy, ale jestem na tyle oburzony, że stwierdziłem, że po prostu no, nie mogę na to czekać i też nie chce mi się po prostu tego jakoś mocniej obrabiać, no ponieważ w zasadzie nie ma czego za bardzo obrabiać. Może jakieś napisy się gdzieś tutaj będą pokazywać, które będą, że tak powiem, dokładnie mówić to, co mówię. Ale proszę Państwa, jaki jest temat dzisiejszego mojego rantu, tak właściwie? A mianowicie ateiści, którzy są idiotami. A dlaczego są idiotami, to się, proszę Państwa, rozwinie w toku tego odcinka. Proszę Państwa, ja sam jestem, że tak powiem, praktykującym ateistą, ale jak widzę ludzi typu ten śmieć ze Śmiem Wątpić, albo społeczność grupy Bezbogawka, to po prostu mi się nóż, że tak powiem, w kieszeni otwiera, bo to, co ci pajace odpierdalają, to jest po prostu jakiś dramat. Nie na tym, proszę Państwa, ateizm polega. Ateizm polega na wyśmiewaniu się z religii i z religijności. Ateizm nie polega na tym, że po prostu się religii w ogóle szkaluje. To nie tędy droga, proszę Państwa. Ale, proszę Państwa, nie będę już przedłużać. Zatem mówi do Was Diego Lopez, wasza nowa ulubiona blogerka modowa. Proszę Państwa, specjalnie przygotowałem sobie tutaj karteczkę z różnymi tutaj rzeczami, które będę mówić, żeby mi się nie zapomniało. Ale trochę mam obawy, że mi wiatr, proszę Państwa, zwieje. Ponieważ jak to w Gdańsku zawsze wieje. Proszę Państwa, zacznę sobie od samego początku i to jest chyba główny wątek mojego obecnego rantu. Otóż, proszę Państwa, ateizm to jest stanowisko w kwestii istnienia Boga. Bogów, czy tak szerzej absolutu, to jest teza filozoficzna, a nie religijna. To jakby teizm, ateizm, panteizm, panenteizm i jakiekolwiek inne tezy metafizyczne wręcz dotyczące istnienia absolutu pociągają za sobą dalsze, że tak powiem, przekonania religijne, ale same w sobie one nie są przekonaniami religijnymi, a proszę Państwa, metafizycznymi. To jest poważna różnica. A tutaj ateiści, no, łączą jedno z drugim, co jest totalną bzdurą i totalną ignorancją. Ale czego się spodziewać po ludziach, którzy po prostu są, jedyne co ich różni od ludzi religijnych, to to, że mają inny zbiór przekonań po prostu. Jakichś takich bazowych. I tutaj się ateizm to jest po prostu, no, co jak mówiłem, wiatr już mi chce zabrać swoją karteczkę, tak jak mówiłem, proszę Państwa, ateizm to jest teza w kwestii istnienia Boga. I ateizm może być gnostyczny i agnostyczny. Zresztą tak samo jak teizm i jakiekolwiek inne, proszę Państwa, odmiany tej tezy. I gnostyczny i agnostyczny to jest teza już epistemologiczna, dotycząca poznania.
I proszę Państwa, mam wrażenie, że większość członków grupy Bezbogawka i ten śmieć ze śmiem wątpić, to są teiści, ateiści gnostyczni, co jest po prostu głupie. <laughs> Aż mi się śmiać chce po prostu z tego, jak bardzo kretyński to jest pogląd. Mianowicie to jest przekonanie, że Bóg nie istnieje i my to wiemy. No super, <laughs> proszę Państwa, podstawowa zasada. Ani istnienia, ani istnienia się nie dowodzi. I tego nie da się dowieść, a oni twierdzą, że dowodzą. Można ewentualnie podważać pewne tezy już konkretnych religii. Na przykład tezę teistyczną religii chrześcijańskich, jak na przykład wszechmoc, wszechwiedzę i absolutną dobroć Boga chrześcijańskiego można podważać, jak najbardziej. I można twierdzić, że taki Bóg jest, istnienie takiego Boga byłoby po prostu wewnętrznie sprzeczne istnienie Boga chrześcijańskiego w takiej formie, o jakiej piszą, powiedzmy, apologeci chrześcijańscy. I to jak najbardziej spoko, ale to nie dowodzi istnienia absolutu w ogóle. To jest zupełnie inna sprawa, ponieważ istnienie absolutu w ogóle nie da się, proszę Państwa, wykluczyć w żaden sposób. I to jest trudność ateizmu, jak to mój kolega również ateista kiedyś powiedział. Ateizm jest naprawdę trudny, ponieważ <laughs> też zabawna rzecz, była taka dyskusja między tym ziomkiem z Wojny Idei i tym śmieciem ze śmiem wątpić na temat moralności. I proszę Państwa, bądź ateistą i broń obiektywnej moralności. <laughs> Że to się kupy nie klei. Jaka byłaby podstawa obiektywnej moralności? Jak nie absolut? No to proszę Państwa, to się trzeba nieźle nagimnastykować, albo po prostu arbitralnie stwierdzić, że jakieś przekonania moralne są obiektywne i są absolutne i uniwersalnie obowiązujące. No i dlatego, proszę Państwa, teizm jest taki, że tak powiem, łatwy w pewnym sensie. W tym sensie ateizm jest trudny, bo ciężko wytworzyć takie normy moralne, jakoś normujące społeczeństwo. I to, co mnie natchnęło, proszę Państwa, przede wszystkim do nagrania tego odcinka, to było jakiś ateista, ja się zresztą podpisuję pod jego stwierdzeniem, stwierdził, że nagrywanie się z religii jest po prostu głupie, ponieważ religia to jest pierwsza rzecz, która jakkolwiek normuje społeczeństwo. I religia tworzy podstawową, pierwszą aksjosferę. Proszę Państwa, nie każda religia to jest religia monoteistyczna, ale tego ateiści też nie wiedzą, że nie każda religia przyjmuje jakąś skomplikowaną metafizykę, czy w ogóle, nie wiem, czy wiecie, proszę Państwa, ale teologię to ma właściwie tylko chrześcijaństwo. No może judaizm i te teraz jakoś w XX wieku wytworzył swoją teologię, ale na przykład w islamie no, coś takiego jak teologia islamska nie istnieje.
Serio. I teologia to jest par excellence wytwór chrześcijański. I proszę Państwa, ta teologia pomaga jakoś normować te wszystkie rzeczy. I jakby ten poziom zaawansowania, że tak powiem, teoretycznego, jaki ma chrześcijaństwo, jest wyjątkiem raczej w religiach świata. Większość religii to są tak zwane religie naturalne. No, napisałem kiedyś artykuł na temat shintoizmu i tego, jak shintoizm jest traktowany. Między shintoizmem a kulturą japońską one są po prostu ze sobą zrównane. To jest jedno i to samo. Tam nie ma rozróżnienia na bycie Japończykiem i bycie shintoistą. I nawet były różne tam próby wprowadzania buddyzmu, konfucjanizmu czy coś tam. I ostatecznie to tam chyba jakiś taki amalgamat tych wszystkich przekonań jest. Ale tak, proszę Państwa, na takim poziomie życia codziennego większość ludzi to są shintoiści, ponieważ to jest po prostu tak immanentna część ich kultury, że po prostu nie da się pomyśleć w pewnym sensie kultury japońskiej bez shintoizmu. I proszę Państwa, to jest religia. Wierzy w byty nadprzyrodzone i różne takie rzeczy. Już teraz nie pamiętam definicji religii, ale wiem, że definicję religii spełnia jak najbardziej. I to mnie strasznie bawi, że ateiści europejscy są tak bardzo zadufani w swojej europejskości, że zapominają, że istnieją w ogóle inne religie na świecie. Że w ogóle świat cały istnieje, nie? Bo oni myślą, że tylko Polska jest, gdzie są księża pedofile. Dobra, ten punkt drugi już przeszedłem i trzeci punkt, proszę Państwa, to co mnie najbardziej bawi, jak ateizm łączy się z racjonalnością albo z jakimś racjonalizmem, to w ogóle jest już w ogóle zabawne, bo nie wiem, czy wiecie, proszę Państwa, ale ateistami w historii pierwszymi byli empiryści, nie racjonaliści, ale ateiści nie wiedzą, że racjonalizm to jest poznanie rozumowe po prostu, nie? Bo im nie zależy na tym, żeby jakkolwiek poznać historię swoich poglądów, tylko tak sobie klepią. <laughs> Wiecie, katole głupi, nie? I racjonaliści, większość racjonalistów w historii filozofii to byli teiści w jakiejkolwiek formie. Chociaż różnie, proszę Państwa, tam to bywało, ale poznanie rozumowe bardzo często się jakoś wiąże tam, że tak powiem, z tym Bogiem absolutem. A tym bardziej, proszę Państwa, ateizm nie implikuje racjonalności. Jakby racjonalność nie implikuje ateizmu. Tutaj, proszę Państwa, nie ma korelacji. Na przykład nie sądzę, żeby ci niezwykle mądrzy członkowie grupy Bezbugawka i ten śmiem ze śmiem wątpić, był racjonalniejszy od na przykład takiego Józefa Marii Bocheńskiego, wybitnego polskiego logika, który stwierdził, że dla niego najbardziej racjonalnym wyborem będzie po prostu zostanie zakonnikiem. I nie sądzę, żeby oni byli bardziej racjonalni od niego.
No ale oni oczywiście o sobie będą twierdzić, bo nie, <laughs> ja nie wierzę w Boga, nie to co ci głupi katole, nie? <laughs> Patrzcie, jaki jestem w ogóle mądry i lepszy od wszystkich. I kolejna rzecz, bo też uwielbiają robić taki fikołek, że wyciągają sobie, to jest w ogóle jedna ze standardowych metod argumentacji, wyciągają najbardziej skrajne, proszę Państwa, przypadki. Patrzcie, typu księża pedofile, typu coś tam, typu tam może jakieś tam mordy rytualne, inne takie nieprzyjemności związane z religiami, ale kompletnie zapominają o tym, że jednak większość ludzi to nie są fanatycy religijni, większość ludzi to są po prostu tak sobie, no, pójdą do kościoła, pójdą sobie tam ten, trzymają się tam tych przykazań religijnych. Zresztą wiele przykazań Tory, Koranu i Tory i Koranu to są takie, proszę Państwa, życiowe, nie, rzeczy. Jak na przykład przykazania dotyczące higieny są. No bo tak samo dla Żydów. Jeszcze bardzo niedawno temu, bo jakby nawracanie się na judaizm to jest dość świeża rzecz. Judaizm to była religia plemienna, to nie był taki, wiecie, monoteizm, taki jaki to jest teraz, tylko to była religia plemienna. I nawet jak się wczytacie, proszę Państwa, w Stary Testament, to tam na przykład Sarmaci po prostu byli, <laughs> co ja mówię, Sarmaci, Samarytanie byli po prostu przedstawicielami innego plemienia, które nie wyznawało ich religii. I tam z tego, co się orientuję, to jeszcze na samym początku judaizm to nie był monoteizm, tylko monolatria co najwyżej. Czyli przekonanie o tym, że ich Bóg tam, Adonai, był po prostu najlepszy z nich wszystkich. I to dopiero później, pod wpływem między innymi tam chrześcijaństwa i ogólnie różnych tych przemian się judaizm przerodził w ten monoteizm. I tutaj, proszę Państwa, byłem przy wątku tego, że nie każdy jest fanatykiem. No i tak samo, proszę Państwa, z tymi na przykład muzułmanami, których tam się lubi wyciągać jako fanatyków religijnych. Większość muzułmanów to też nie są fanatycy religijni. Tylko oni tam sobie żyją w zgodzie z Koranem, tam sobie się modlą te parę dni, parę razy w tygodniu, nie jedzą tam, wiecie, jedzenia haram i tak dalej. No większość to jest tak zwana, jak ja to lubię nazywać, to te przykazanie religii. No właściwie to przechodzę do już ostatniego, proszę Państwa, punktu, czyli tego, taka bazowa aksjosfera, jaką religie mają, to jest po prostu, proszę Państwa, forma ideologii, ale proszę Państwa, nie ideologii w takim sensie, jak to się potocznie współcześnie używa, tylko ideologii jakichś takich, jako takich bazowych, nieuświadomionych przekonań co do tego, powiedzmy, jak się je i kiedy i co się je. Proszę Państwa, ja mam parę takich anegdotek co do właśnie takiej bazowej aksjosfery i takiej ideologicznego wymiaru religii. Otóż na religioznawstwie, tak, proszę Państwa, studiowałem kiedyś religioznawstwo i pewnie znowu będę studiować. Nie, wykład z taoizmu i konfucjanizmu z rodowitą Chinką z Chin.
I ona z pełnym przekonaniem mówiła, że wróżby chińskie w 80% się sprawdzają. No i proszę Państwa, czy w tym jest coś, czy to przekonanie świadczy o jakimś irracjonalizmie? No nie, że jakoś profesorem, żeby zostać, trzeba mieć jakąś dozę racjonalizmu. Czy to podobnie są, powiedzmy, spory doktrynalne między muzułmanami a chrześcijanami. Tutaj jednym z punktów spornych jest między innymi trójosobowość Boga. Bo jakby teza chrześcijańska jest taka, że jest jeden Bóg w trzech osobach. No ale proszę Państwa, dla takich muzułmanów jest to nie do pomyślenia. Dla muzułmanów jest to prosty tryteizm. Zresztą w okresie reformacji wiele odłamów, między innymi Socynianie w Polsce i bracia polscy Arianie, to byli tryteiści, którzy twierdzili, że jest po prostu trzech bogów, a nie jedno bóstwo w trzech osobach. Zatem, proszę Państwa, to jest dla osoby, znaczy dla mnie to na przykład nie jest jakaś wybitnie kontrowersyjna teza, ponieważ jestem wychowany w tej, że tak powiem, ideologii i ta ideologia była mi tłoczona od urodzenia i zakres pojęciowy pojęcia osoby no, jest mi bardzo dobrze znany, dlatego nie jest dla mnie trudne do pomyślenia to, że w jednym absolucie mogą być trzy osoby. I proszę Państwa, to jest właśnie część między innymi też ideologii chrześcijańskiej, ponieważ w innych religiach pojęcie osoby się nie pojawia, które też jest wśród w ogóle ateistów. Oni nawet sobie nie zdają sprawy, ci europejscy ateiści, że oni cały czas generalnie działają na poziomie tej aksjosfery chrześcijańskiej i tej ideologii chrześcijańskiej, ponieważ no, nie potrafią w zasadzie wyjść poza ten chrześcijański paradygmat, bo po co? Bo dla nich to by było za trudne. W końcu oni są niezbyt bystrymi ludźmi w większości. Tak szczerze mówiąc. No i to, do czego chciałem dojść, to jest to, że ateizm też ma właśnie tą swoją aksjosferę. Z tym, że moim zdaniem bardzo często ona jest mniej uzasadniona, ponieważ religia, jak to jeden z wykładowców moich bardzo lubi wspominać, religia chrześcijańska ma 2000 lat tradycji uzasadniania swojej aksjosfery, tysiące, a pewnie nawet miliardy sporów doktrynalnych co do tego, jakie przekonania są, tak powiem, podstawowe. Proszę Państwa, i tutaj o tym nagram osobny odcinek, ale o tym już teraz powiem. Bardzo często ateiści lubią się powoływać na prawa człowieka. Że coś takiego jest, nie? Że tam religia łamie prawa człowieka. <laughs> Ja się spytam, jakie prawa człowieka? Jakiego człowieka? Dlaczego one miałyby obowiązywać? No.
Teraz macie czas na odpowiedź. Możecie odpowiadać teraz w tym momencie. Możecie tam pisać sobie w komentarzu. Pewnie nikt nie napisze, bo za mało ludzi to obejrzy, ale możecie tam sobie napisać w komentarzu, jakie jest umocowanie praw człowieka. Proszę Państwa, żadne. To jest po prostu dokument, który został kiedyś napisany. I on sam jest po prostu arbitralny. Nie ma czegoś takiego jak natura ludzka. Nie ma czegoś takiego jak osoba. Jeżeli jest się oczywiście ateistą, bo nie ma wtedy żadnego umocowania dla tych pojęć. To jest po prostu, wiecie Państwo, pojęcia wiszące w powietrzu, które nie mają żadnej mocy. Bo jeżeli się tak przeanalizować, na czym to polega, no to wiecie, wszystko wisi w powietrzu. I dlatego ateiści tak często są tutaj bardzo łatwo orani przez katolickich profesorów etyki, bo im się wydaje, że ateizm to takie, wiedzą Państwo, Boga nie ma, nie, i super, jestem bardzo mądry. Ale tak jak mówiłem tam na samym początku, ateizm jest bardzo trudny. I wiele przekonań moralnych, takich jak nie zabijaj, trochę ciężko uzasadnić, proszę Państwa, jeżeli nie ma transcendentnego uzasadnienia dla jakiejś wybitnej wartości życia ludzkiego. No bo jak? Dlaczego miałaby być? Wspominałem o tych prawach człowieka. A z czego one wynikają? No, z niczego. I prawa człowieka to jest właśnie par excellence ideologia w tym sensie, że to jest nieuświadomione przekonanie. Takie bazowe. I one tylko, prawa człowieka w Europie są takie, proszę Państwa. To jest ideologia typowo europejska. W innych miejscach na świecie tego nie ma, dlatego niezbyt chętnie chcą przyjąć Powszechną Deklarację Praw Człowieka. I proszę Państwa, długo się zrobiło, no już 18 minut leci, pewnie coś tu powycinam. Zatem mówił do Was Diego Lopez, wasza nowa ulubiona blogerka modowa.